Cześć! W tym odcinku prezenty dla dzieci tak rok, dwa latka. To są takie dzieci, które już ćwiczą sprawne chodzenie, są bardzo ruchliwe i mają mnóstwo nowych zainteresowań. Warto im sprostać i dać dzieciom takie zabawki, żeby je naprawdę wciągnęły. Pokażę Wam po kolei, co się może przydać. Przede wszystkim sorter. To jest etap, kiedy dzieci zaczynają taką koncentrację i takie sprawniejsze układanie, już nie tylko jeden na drugim. Sorterów mogę Wam polecić kilka. Od takich najbardziej klasycznych w nieco zabawniejszej wersji, czyli zamiast zwykłego kółeczka tutaj mamy robaczki, do takiego, który jest też do ciągnięcia, samochód do ciągnięcia, cyrk, tutaj są różne zwierzątka i też nie dopasowujemy kółeczka kwadratu, tylko zwierzątka, do takiego, który uczy segregowania kształtów, czyli mamy, zobaczcie, tutaj mamy kształty i na nie dopiero nakładamy z kolei w odpowiedni sposób płytki, tak, żeby to się zgadzało. To jest zabawka absolutny hicior. To są takie wieże do układania. One są w kilku rodzajach. Nina układa taką wieżę, gdzie są zwierzęta z farmy. I teraz zobaczcie, z każdej strony jest co innego. Tutaj są cyferki i odpowiednia ilość zwierzątek. Tutaj macie po kolei różne zwierzątka do nazywania, naśladowania dźwięków. Tutaj macie kukurydzę, która rośnie aż do nieba, do słońca, z różnymi robaczkami. A tutaj z kolei jest przegląd warzyw i owoców. Z muchomorem, uwaga, nie jest godny polecenia. Druga wersja tej wieży to są zwierzęta z kolei świata, bardzo różne. I tutaj też, czekajcie, o, i tutaj widać na przykład, jak możemy tą historyjkę ułożyć jedna obok drugiego. Taka sama wieża jest też firmy Janod i ona ma, Julcia, pokażesz, odwrócisz się przodem. Każda z tych kostek ma tutaj okienko i do niego są drewniane zwierzątka. Możemy sobie wstawiać. To, co jest fajne w tych wieżach, to jest tak. Po pierwsze, możemy je ustawiać do góry. Po drugie, Ninusia, pokaż teraz, zobacz. Te pudełeczka można do siebie chować i też do nich można wkładać bardzo różne rzeczy, tak? Żeby dziecko uczyło się segregować, nie wiem, swoje zabawki czy cokolwiek. To są dzieci, które uczą się sprawniej chodzić. One niedawno postawiły swoje pierwsze kroki, niektóre się chwieją, niektóre już biegają, ale praktykują. Sowa Skip Hop, ona macha skrzydłami, jak jedzie. To jest podstawowa zabawka do pchania. I dzwoni. To myślę, że słychać. To bywa irytujące dla rodziców, bo to lekko hurgocze. Dzieci uwielbiają bieganie z takimi zabawkami. Są też chodziki. I teraz tak, mogą być chodziki takie tradycyjne, że dziecko się opiera i biegnie, jak ten wózek, który tam stoi różowy. Świetną rzecz przygotował dla Was Janod, bo to są chodziki, które są warsztat albo kuchenka. Dziecko może to sobie pchać, ale ma też tu mnóstwo zabawy. To jest kuchenka, gdzie jest miejsce na schowanie różnych rzeczy. Tutaj są, w zestawie są też, jest garnuszek, tutaj jest łyżka i widelec do mieszania, które się przyczepiają na magnes tutaj z boku. Podobnie jest tutaj z kolei z tyłu jest miejsce na narzędzia i na części, które może dziecko się przykręcać.
A tutaj jest krzesełko.
Tutaj to są duże elementy, którymi taki roczniak już spokojnie się może bawić i ogarnie, a przy tym będzie ćwiczył rączki. Dzieciom w tym wieku na pewno spodoba się też basenik z piłeczkami. Nie da się ukryć, że to częściej kupują wyrozumiałe ciocie niż mamy, ale, bo boją się, że będą musiały łapać. Zaletą tej zabawki jest, zobaczcie, ile ona daje miejsca. Można tu też wrzucić inne zabawki, a mieści się w tę torebkę. Tę będzie trudniej schować, ale jest większa. Natomiast ta wydaje mi się naprawdę najfajniejszą opcją. Piłeczki są w zestawie. Pyk. Zeszłoroczny hit, czyli kulodromy dla maluchów. To jest taki moment, że dzieci zaczynają bardzo wyraźnie zauważać taki ciąg przyczynowo-skutkowy. Ja coś wrzucam i to gdzieś indziej wylatuje. Kulodromy chciałam Wam polecić trzy. One się nieco różnią. To jest taka wersja najbardziej dla chłopców, czyli puszczamy samochodziki po takiej pochylni i one tam sobie wyjeżdżają. Tutaj Bruno wrzuć.
Może teraz to ja.
Ten samochodzik.
Proszę bardzo. To jest kulodrom b.toysa z młoteczkiem. Trzeba pacnąć w kulkę, żeby ona przeleciała i wylatuje tutaj na miejsce. I trzeci, chyba największy i najcięższy.
Nie. I najcięższy.
Tutaj wrzucamy kulkę i on jest też fajny, dlatego że ta kulka leci po dwóch stronach. Widzicie, ona pojawia się i znika. Trzeba jej czasem pomóc. A na koniec dzwoni dzwoneczkiem. Na pewno układanki. To są puzzle. Dziecko dopasowuje kształty i jak dopasowuje, to słyszy dźwięk. To są akurat pojazdy, tutaj są też zwierzęta.
A tu są takie, ale to nie są głosowe.
A tutaj są jeszcze tak, ludziki do układania. Te już nie są z dźwiękami, ale są ludziki, które się komponuje głowa, tułów i nóżki. Często rodzice szukają takiej dużej zabawki, która spełni kilka funkcji, żeby się na przykład wszyscy dziadkowie na nią złożyli. I tutaj na pewno jest taką opcją kostka b.toysa. To jest mniejsza, jest też w wersji znacznie większej. To jest mniejsza. I tutaj zobaczcie, z jednej strony mamy przeplatanie tych. Tutaj mamy pokrętła. Tu mamy przeprowadzanie kulek po drucikach. Tu mamy kręcenie cyferki, liczenie, znaczki kolorowe. Tu mamy Kulki. To są takie rzeczy, że taki półtoraroczne dziecko na przykład potrafi naprawdę sporo czasu przy tym spędzić, rozkminiając poszczególne kręcidełka. Pierwsza piłka. Ona celowo jest taka lekko kolczasta. Łap, Julcia. I rzucaj do Bruna. Ją się fajnie łapie, bo ona przywiera do rączek, jest gumowa, silikonowa, a przez te kolce można nią zrobić na przykład masażyk, dziecko ma dużo zabawy z łapaniem jej. A jeżeli piłkę już macie, to samochodziki Skip Hopa.
Do
Jest to przyjemny zwierzak, który naprawdę ma niezły, duży napęd.
Duży napęd.
Jak Bruno puści tutaj, to wyleci do końca pokoju. Fajną zabawką są też te kluczyki, bo to jest też etap, że dzieci zaczynają się interesować. Wyjechał z mieszkania samochodzik. Dzieci w tym wieku też zaczynają się interesować rzeczami, które ma mama, tata. To jest namiastka kluczyków od samochodu z pilotem. Tutaj są wszystkie, jest też światełko. Słyszycie? Są różne dźwięki i są kluczyki, które wyglądają naprawdę jak prawdziwe. Ostatnie dwie pozycje. Coś do kąpieli, żeby już po tym szaleństwie bożonarodzeniowym zabrać dziecko do wanny i żeby tam się zdążyło wyciszyć, ale też trochę pobawić, żeby to była przyjemność. Rurki Boona, czyli elementy na przyssawkę, przywierają do wanny albo do glazury. Wlewamy i z każdej z nich, ich jest kilka w zestawie, z każdej z nich inaczej wylatuje woda. Tutaj się rozlewa na boki, tutaj się kręci kręciołek, tutaj leci takim ciurka na dziecko. A wlewać tą wodę do nich możemy. Zestaw kubełków Skip Hopa. Każdy z nich ma inne dziurki pod spodem. Też jest zabawa w obserwowanie, jak się wylewa woda. Kolejnym odkryciem dla dzieci w tym wieku są magnesy. Chciałam Wam pokazać klocki Janoda właśnie na magnesy. Tutaj mamy zestaw zwierzątek. Jest głowa, brzuszek i nogi. Można też oczywiście zrobić lwa z brzuchem krokodyla i ogonkiem małpki i bawić się z dziećmi w różne kompozycje. Czasem macie wrażenie, że jak kupujecie dziecku w tym wieku prezent, myślicie sobie, a może coś takiego praktycznego, z czego rodzice też się ucieszą, bo ma już sporo zabawek. Tutaj też mam coś do polecenia. Walizeczka Yummigo marki Benbat. To jest taki przenośny fotelik. Na pasy przypinacie to do krzesła. Dziecku daje to podwyższenie. Tutaj też zapinacie na pasy i dziecko siedząc na przykład w restauracji ma wygodne krzesło bez konieczności wypożyczania fotelika. A co ciekawe, tutaj jest miejsce na jego zabawki, zapasową pieluszkę, akcesoria czy cokolwiek. W związku z tym wystarczy wziąć to ze sobą, nie trzeba już brać torby z dodatkowymi akcesoriami, tylko z tym. I ja osobiście zawsze polecam dla dzieci elegancką zastawę. To jest tak, Że tego typu zestaw, tutaj mamy na przykład talerz, miseczka, kubeczek i sztućce. Tutaj są same sztućce. Dwie marki, WMF i Auerhahn, obie niemieckie, bardzo solidne. Wierzcie mi, że moje dzieci dostały taki zestaw, jak miały roczek i do tej pory z niego korzystają. To znaczy te sztućce są właściwie nadal bardzo dobre. Nina uwielbia szczególnie łyżki i widelec. Kubek, talerz przyda się zawsze, prawda? I to jest też bardzo fajny, taki bardziej pamiątkowy prezent, jeżeli obawiacie się, że za dużo będzie zabawek. To co? Zapraszam Was po zakupy na mamagama.pl, a jeżeli macie dzieci w innym wieku, to oglądajcie nasze inne odcinki. Do zobaczenia!